Dzień dobry, witamy tutaj avalkiz i zaraz pójdę wykopać co moje. Zrobiłem już sobie dwudziesty pierwszy poziom z rozpędu. Nakopałem chyba z sześć staków węgla. E, nie, nie, dobra, z sześć staków nie, ale dwa i pół staka jakoś na pewno było. Tutaj w tych piecach jeszcze jest jeden, drugi, trzeci, prawie cały stak. To jeszcze mam trzy, jeszcze przy sobie trochę węgla mam, bo mi się nie zmieścił. E, mam dwudziesty pierwszy poziom i nie zawaham się go zaraz zmarnować na jakieś głupie zaklęcie. Fortuna dwa. Dobrze, jeszcze mogłoby coś oprócz fortuny drugiej być. Coś, coś by tu jeszcze mogli dorzucić do, do kompletu, no ale niestety nie dorzucili. Mam teraz osiemnasty poziom. Nie wiem, czy jeszcze sobie tego nie zenchantować na jakiś na przykład sharpness tutaj, proszę bardzo, jeden poziom jeszcze zmarnujemy na jakiś tam sharpnessik na ten, na ten mieczyk. Eee, no i, i nie wiem, może jeszcze ten kill off na coś, unbreaking na przykład, efficiency dwa, to tam ile, trzynaście, to dwa poziomy jakby stracę, tak? Na takim zużyty. Może zrobię sobie nowy, bo wiecie, ja będę takie zwykłe rzeczy, to może będziemy kopać sobie jednak kilofem po prostu żelaznym, a jak będę potrzebował tej fortunki, to sobie będziemy kopać z fortunką. Może tak zrobimy. E, no, tak, tak, że będę tutaj przycebulimy troszeczkę, ale do kopania jakiegoś węgla czy tam zwykłego kobla, to sobie, co ja robię? To sobie zrobimy taki kilofek żelazny. Proszę bardzo, proszę bardzo i efficiency dwa, proszę bardzo, niech będzie, będzie się szybko kopało przynajmniej. Co by tu jeszcze, kurde, z-, zenchantować? Nie wiem, co by tu jeszcze zenchantować. Co tu będzie? Unbreaking? Nie, dobra, wystarczy tego. Wystarczy tego, dobra. E, ja sobie tu zrobię jakąś jedną skrzynkę. Nie zrobię sobie skrzynki, bo nawet mnie nie stać na skrzynkę, kurde, skrzynkę mnie nie stać, a tutaj jest cały stak drewna, to będzie mnie stać jednak na skrzynkę. Dobrze, tutaj mamy skrzyneczki, siedem od razu zrobiłem, trochę więcej niż chciałem. Szczerze mówiąc, chciałem tylko jedną na razie, ale z-, zawsze coś. Dobra, ja się tu wypróżnię ładnie, żebyśmy nic nie mieli. Może oprócz, może oprócz tego, bo jak coś, to sobie zrobimy jeszcze parę pochodni na przykład. Tak, to, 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 to. No i taki zestaw myślę, że może być. I siekierkę sobie wezmę, może się akurat przydać, może nie, nie mam pojęcia. Najważniejszy jest kill-off z fortuną. Idę kopać diaksy teraz, ale takie diaksy nakopię, a tyle ich nakopię, że kurde będę bogaty. Tak naprawdę to szału pewnie nie będzie, no ale z-, z-, zobaczymy, co wyjdzie. Aha, tylko że ja chciałem jeszcze pochodni zrobić więcej, bo mam tylko dwie, a to trochę mało jest. I fajnie by było, jakby to już był ostatni odcinek z mojego łażenia po tych kopalniach. Ileż można, nie? Teraz już mam tę fortunę, czyli to, co chciałem zrobić wcześniej, po prostu mieć więcej, e, więcej diamentów z diamentów, także to, to by było, to by było już chyba to. To już by był chyba ostatni odcinek z łażenia. Może później spróbujemy coś zbudować, coś zrobić, coś ciekawego może, albo i nieciekawego. No to coś w każdym razie zrobić spróbujemy. Dobra, to sobie to wrzucę, patyki sobie zostawię. Ja patyki jakby były potrzebne.
I cyk, idziemy. A jakieś żarcie tu jeszcze mam gdzieś coś? Czy są chlebki? To jeszcze sobie wezmę chlebki na wszelki wypadek. Pełnego ekwipunku raczej nie uzbieram, nie wiem, zobaczymy, nie będę kopać badziewia, tylko teraz, znaczy wszystko będę kopać, umówmy się po prostu tak jak zawsze. Tu jeszcze gdzieś mi tutaj, o, tu jeszcze jest lapis. I teraz tego lapisu będę kopał troszeczkę więcej. Lapis się przyda do enchantowania. W ogóle nade mną jeszcze jakaś dziura jest. Kurde. Dobra, tam na razie nie chce mi się iść i zwiedzać. Zostawimy sobie taką dziurę, żeby mi coś mogło na głowę spaść, jakiś szkielet czy inny creeper, także bardzo fajnie. Mm, tutaj, gdzie ja zaś polazłem, kurczę, Wal, panie Avalkiz, ale pan się uspokoisz, tędy dalej idziemy tu. Ja to sobie wykopałem troszeczkę szersze przejście teraz do tego, bo mówię, chodziłem tutaj i zbierałem duże ilości naraz tego żelaza i, e, i węgla. Ale przede wszystkim najbardziej co mnie to interesuje, to tak, ten emerald tutaj, który już od trzech odcinków tutaj jest w tym miejscu, to będzie mój! Ile ich? O, cudownie, zasypałem się. Dobra, jeden wyskoczył tylko. Mogło być lepiej, ale nie jest, nie jest źle. No, mniej niż jeden na pewno by nie wyskoczył. Dobra, po co ja to kopię? O, jeszcze, jeszcze wpadłem w, w te... Dobra, zabieraj mi to, weź mi to sprzed oczu. Dobra, i tutaj... Tu gdzieś mieliśmy rozpadlinę. W ogóle ile ja teraz tego pozbieram, jestem ciekawy. E, piętnaście. Bez, bez, bez rewelacji, <laughs> powiem wam ta fortunka, taka bez rewelacji. Tu gdzieś był jeszcze, o. Tu gdzieś był z tego co... Kurde! Umieraj. Gryzie! Drugi się zrespił. Tam jest, kurde, ten. Spawner tam jest. Ja go rozwalę, bo spawner pająków nie jest zbyt ciekawy, ani fajny do, do robienia tych um, ekspiarek. Najlepsze ekspiarki są ze szkieletów, bo jest dużo towaru z nich i, i, i w ogóle. Szkielety są, szkielety są najfajniejszymi mobkami, z których się robi ekspiarki, także tutaj z tego, z tych pajączków to ja nie, nie bardzo, tylko wezmę sobie jeszcze jakiegoś kobelka jednego i sobie tam na górze to zakleimy. Bo po co mi tu tyle wody? Skąd to tutaj wypływa? Stąd to wypływa, bardzo ładnie, zakleje, zaklajstrowane. Sobie jeszcze w to skoczę. Tam jakiś creeperowy stoi jeszcze. A pana creeperowego to ja sobie to jakoś spróbujemy. Spróbujemy go sobie jakoś tak ładnie porobić. Bardzo proszę. Expa ja poproszę. Nie wiem, czy exp się... Ała! Czy exp się pali w lawie, czy też nie. Ty, ale ty mi nie strzelaj, jak nad, nad lawą ja jestem. Ej, ziomek. Nie rób takich rzeczy. No się pali, kurde, <laughs> teraz wody nie było. Się teraz zjara to wszystko, no tak. Jakbym to rozebrał? Się drewno przyda na jakieś tamte...
No tak. Klasyk. Dobra, co, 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 co ten szkielet? Widzę, że już przestał strzelać. Bo się tutaj woda go tu przyniosła. Ja myślałem, że on już umarł. Dobra, nie pali się, dobra. Że spalił się, ale to nie exp się spalił. Dobra. Czyli tu coś jeszcze jest? Nic nie ma. Jest redstone. To sobie zeb-, zabierę se. Z fortunką też możemy kopać takie rzeczy jak redstone. Myślę, że nie szko-, ni-, nic, ni-, nic nie stoi na przeszkodzie. To <laughs> teraz widzę, się wszystko spali zaraz. Dobra, niech się pali. Co mi po takim drewnie tutaj, kurczę, właściwie. Dobra, teraz idziemy chyba tutaj. U, żeby do lawy się nie wbomb-, nie wbombić. Idziemy sobie tutaj i tutaj były diaksy zaraz. Zaraz to były diaksy. Tu jeszcze jest lapis. O, tu były dwa, a tutaj też wypadły dwa. Bardzo ładnie. Z fortuną trzecią wypada tego trochę więcej. Teraz wungla też będzie wypadało dwukrotnie więcej. Jest taka szansa przynajmniej jakaś. Także wungla będziemy kopać sobie jeszcze więcej. Ale wungla to ja teraz nie potrzebuję. Tak go kopię jakoś z rozpędu po prostu. Najważniejsze są tam diamenty. Zaraz będzie chwila prawdy diamentów. W tej chwili mam ilostan, y, zero. Tu jeszcze ten napis sobie weźmiemy. Tutaj dwa napisy wypadły. I teraz tak, teraz pa, teraz pa. Dwa. Dwa. Najpierw to sobie jeszcze skasujemy. Dwa. Osiem diamentów, kurde. Tak to ma wyglądać, ja mam, tak to ma wyglądać. O, a to sobie będziemy kopać tym. O, widzę, że ten żelazny jest szybszy od tego diamentowego w tej chwili. No, czyli żelazny będzie fajny do kopania takich rzeczy, a do diamentów, gdzie tam fortunka by była fajna, to akurat ten drugi. Dobra, e, tutaj sobie zakleję może tę wodę tutaj, żeby się chodziło tu jakoś trochę wygodniej. Mm, tej lawie też by można powiedzieć do widzenia, ale to może, może moment, ja sobie to jakieś po prostu nasypię, przejście sobie tu wysypę. Wysypę sobie tu przejście, tak sobie zrobimy. Tu jest jeszcze trochę żelaza, no to jak już, jak już tu mamy żelazo, mamy szybki kilofek. Kurde, kusi mnie ten wungiel. Jak ja widzę, jak tego wungla leci z tą fortuną więcej, aż się chce kopać normalnie. O, ale to sobie wykopiemy ten. Ja sobie to dam może tutaj, żeby sobie trochę szybciej to przekła-, prze-, przekładać. O, tu jest jeszcze ten, zaraz. Redstone. Redstone też można z tym wykopać. Fortuna trzecia jest kurde lepsza, no ale trzydziesty poziom jest potrzebny. A już nie chciałem czekać aż tak długo do trzydziestego poziomu i jeszcze bym musiał z papieru zrobić więcej książek i w ogóle to... Pot-, Ała! Potem długo trwa. A ty się tu skąd, przyjacielu, wziąłeś? Proszę mi tak nie skakać na ryj. O, ale przy okazji przynajmniej znalazłem znowu to i tu jeden tylko wypadł niestety. Emeraldzik, ale zawsze, zawsze coś. No, zawsze, zawsze coś. No, dawaj mi tego żelaza też.
Mi się fajnie kopie teraz tym kilofkiem żelaznym, a tu jest jeszcze więcej tego, jeszcze więcej tego. Dawaj, jeszcze więcej, kurde, jaka żyła tego metalu, żelaza, kurde, bal, kurde, balans. Dobra, wię-, więcej, więcej tego węgla mi na razie nie trzeba, naprawdę mi nie trzeba więcej węgla. Sobie jeszcze pójdę, zajrzę, zobaczę co tam, jak tam. Nic tutaj nie ma, oprócz węgla, ale węgla. No dobra, żelazo to sobie jeszcze zbiorę, powiedzmy. Natomiast fajnie by było jeszcze gdzieś znaleźć więcej diamentów, bo mamy teraz chyba, no osiem, nie, osiem mam, bo tam nic nie miałem więcej, już więcej diamentów nie miałem. Teraz osiem diamentów, można by było jeszcze coś znaleźć, powiem wam, ja naprawdę fajnie by było jeszcze coś znaleźć. Idziemy sobie na drugą stronę tej, a, tego kanionu, tu jeszcze sobie wykopię tego redstone'a na przykład. Pyk, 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 proszę bardzo, wykopane. Teraz idziemy na tamtą stronę. Coś, coś mi tu zaś szczylo. Tam na górze jest. Czy ja mam jakiś... Ała! No już nie jest na górze, <laughs> witam. Co tam? Jestem na górze, czy mnie straszy? Stoi tam coś jeszcze na górze. Czy ja mam jakiś, kurde, łuk? Nie mam łuku. O, a ty się tu skąd wziąłeś, mordo? Dobra, nieważne. Idziemy zobaczyć. Oj, tu jeszcze ten emeraldzik jest. Ło! Ten w zbroi jaki! Kurde, ziomek! Dobra, ale spadł i tak już dosyć <laughs> wysoka, więc nie był taki... Nie, już był trochę popsuty. Dobra, fajna ta pochodnia paniki taka postawiona zaraz przy tym, zaraz po jedzonku. O, dwa emeraldy wypadły, bardzo ładnie. Nie wiem, co ja z tymi wszystkimi emeraldami będę robił, no ale może się przydadzą. Dobra, dawaj. Tu ja bym chciał jeszcze gdzieś diamenta jakieś znaleźć, kurczę. Już tu łaziłem, co prawda, ale jeszcze nie doszedłem chyba do samego końca tej dziury. Tak patrzę pod tę wodę, czy coś, czegoś tu nie przeoczyłem, ale chyba nie przeoczyłem. Zaraz wrócimy tam najwyżej do tej kopalni, będziemy dalej fedrować w kopalni. Tutaj jest zejście do lawy, ale czy tu coś jest przy tej lawie? Nie bardzo. To idziemy jeszcze tutaj. Tu jest emeraldzik jeszcze. Jaka tu jest wysokość w tej chwili? dwadzieścia, no to tu już diamentów nie będzie. Tutaj też nie będzie. Czyli trzeba wrócić do kopalni chyba po prostu. Tu sobie wykopiemy i jeden emeraldzik wyskoczył tylko. Czy tu coś jeszcze jest? Będzie może? No nic nie widzę. Pod tą lawą bardzo możliwe, żeby coś było. W sumie zobaczmy, sprawdźmy to. Tu, tu, tu. Czy tu coś będzie pod tą lawą? Zanim ona tu zejdzie na dół, to ja sobie zdążę tam przejść w ogóle całkiem na drugą stronę. Sobie tam najpierw przejdziemy. Tu się to kończy już w ogóle ta... Długi jest ten kanion, strasznie długi. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, idziemy tutaj. Czy tu coś jest? Czy tu coś będzie jeszcze? Halko? Powiedzcie, że drugi... Ja pierniczę! Ej, dobre. Dobre. Ja nie będę narzekać, że tu jest tyle tych kanionów, bo to wiecie, więcej takich kanionów to jest więcej łatwej szansy na diaksy. Kurczę, zarąbiście po prostu, bardzo ładnie. Dobra, schodzimy sobie tutaj w dół.
Może tu jeszcze coś będzie. Może coś tu znajdziemy. Dobra, dzień dobry. Znajdziemy złoto i znajdziemy zombiaka. Bardzo fajnie, bo znowu będę miał dwudziesty poziom zaraz. Au! <laughs> Jak on w locie w ogóle strzelił we mnie. Niezły agent, kurde. Bardzo ładnie. Tutaj ty, ziomeczku, jeszcze przyszedłeś. Bardzo ładnie też oklep zebrać. Ślicznie. Złotko sobie zbierzemy zwykłym tym... <laughs> Przestań te pochodnie stawiać. Złotko sobie zbierzemy zwykłym kilofem, żeby nie marnować tego z fortuną. E, I idziemy teraz tu. Grzybki w ogóle tu rosną bardzo ładnie. Dobra, najpierw tu jeszcze jakieś żelazo. Coś zaraz mi w łeb strzeli, coś mi się tak wydaje. Ja w ogóle nie mam y, już zbroi praktycznie. Już mi się buciki nawet zużyły, trzeba będzie zrobić nową. Stać mnie, kurde. A jeszcze nie zrobiłem, no. Mam tyle żelaza nakopanego przecież. No to żeby ta, la ta lawa nie zmieniła zdania i nie zaczęła płynąć jednak na dół zaraz. O, już nie, nie, nie popłynie na dół. Tu nic nie ma, dobra, te grzybki są ciekawe całkiem. Tutaj pod tą lawą będą diaksy, coś mi... Tu będzie diament zaraz, powiem wam, tu będzie diament na pewno. Jednak nie, dobra, to nie. To trudno, to żartowałem tylko oczywiście, dobra, a tu się... Tu się krzyżują dwie roz... O kurwa. <laughs> Jakie to je tu masne, ja pierniczę. Skrzyżowanie kanionów, tego jeszcze nie widziałem. O, Creepera to już widziałem i nie chcę go widzieć znowu. Da! Bum! Bum! Dobra, bardzo ładnie, tak symbolicznie eksplodował. Dobra, idziemy sobie tutaj. Skrzyżowanie, kurde, pierdzielonych ja, tych. To tego, tego jeszcze nie grali, naprawdę. Dobra, złoto. Sobie oświetlimy trochę po prostu to przejście tutaj do końca. Ślicznie. Kurde, skrzyżowanie pierdzielonych kanionów. No, nie, nie, nie mogę z tego po prostu, no. Kurde, balans. Dobra, złoto mi... A nie, dobra, mieści się. Po prostu mi zlagowało znowu. Na, mam, mam lagi na singlu. To jest przecudowne po prostu. Gra śmiga sobie w ilu F P S-ach? Gdzie to jest? siedemdziesiąt pięć, no to tyle taki mam, tyle mam herców na monitorze po prostu. E, no kurde. Gra sobie śmiga jak, jak, jak ten elegancko, a kurde lagi są, no jakby to jakiś, na jakimś serwerze kiepskim się grało. Nie rozumiem, co z tą wersją jest nie tak Minecrafta. Dobra, tu jeszcze, tu jeszcze jakieś żelazo minąłem, widzę. Tu jeszcze jakaś, i kurde, <laughs> jeszcze jakiś, ła, odejście do, jakaś jaskinia jeszcze. To już jest chyba za wysoko na diamenty. To jest za wysoko na diaksy, ja wam powiem. Tu jeszcze może być... Kurde, jakie to jest wszystko długie tutaj. Dobra, nie chce mi się tam łazić. Ja idę tutaj do mojej rozpadliny... Ryjak rozpadlina. Do mojej... E, do mojego kanionu. Do mojego skrzyżowania kanionów podwodnych, podziemnych. Czemu podwodnych? Bo za długo już gram, już mi się słowa, słowa mi się już przestawiają po prostu. E, no i do mojego skrzyżowania i do mojej pięknej kopalni.
Tylko tu jeszcze żelazo, bo przypominam, że ja generalnie to zbieram po to, żeby sobie zrobić elegancką kolejkę między moim domkiem a wioską, która jest w pobliżu. Wioskę potem ogrodzimy e, i będzie, będzie fajna wioska i sobie ją powiększymy może czy coś. Dobra, tu już widzę, wróciłem do kanionu. Też spoko, nie będę musiał wracać dziurą. Mamy dwudziesty poziom z powrotem. No i teraz tak, idziemy sobie jeszcze tu w tę stronę. Jeszcze mam dwie te odnogi do zwiedzenia. Tu jeszcze jest jakiś redstone, tutaj jest lapi, lapsi. Może bym sobie tu wpłynął trochę do góry. I sobie zaklajstrował tutaj tę wodę. Cyk. Tam jeszcze jakieś emeraldy rosną, widzę, bardzo ładnie. Może sobie wejdziemy klasycznym rusztowaniem sobie wejdziemy. Hyc, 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 gorąco. Tutaj. Tu. Tu jeszcze jakieś żelazo jest przy okazji, jak już tu jestem na tej wysokości, to sobie pozbieramy, kurde, czemu nie? Dobra, teraz na dół, tu jest jeszcze jakieś złotko. Au. A te łamane kości są, to jest piękny dźwięk po prostu. Tu, tu i tu. I jeszcze to z fortunką sobie wykopiemy. Trzy sztuki wypadły z tego. Aha, bo dobra, bo z tego i tak wypada więcej, dobra, derp. Z lapisu i z redstone'a przecież wypada więcej rzeczy od razu. Węgiel se pozbieram, nawet nie wiem po co. Dobra, nie, no bo tego tu tyle jest, że kurde, redstone'a sobie może zbiorę. O, redstone'a to było naprawdę dużo. Idziemy jeszcze w tę stronę. Chociaż tu widzę, że idzie tak dosyć agresywnie do góry. Ten K... A nawet nie. Dobra, tylko jakaś taka przegródka była. Jaka to jest wysokość teraz? dziewiętnaście, to, to też już diamentów nie. Trzeba zejść głębiej. We need to go deeper. A tu jest więcej węgla. Jakbym tu cały ten węgiel kopał, to nie wiem, ale miałbym go dużo. To, ta wypowiedź miała bardzo dużo sensu. Dobra, jeszcze w tę stronę. Tu, tu mnie jeszcze nie... Ała! Jak oni strzelają, kurde, w locie? Też się go jakoś już zlagowało chyba. Te, bo ja zaraz umrę. Weź, zjedz se kotleta. Zjedz schaboszczaka. Tu jeszcze jakieś żelazo, to sobie pozbieram. Teraz naprawdę mam już tyle żelaza i złota, że spokojnie kolejkę sobie będziemy mogli zrobić tory do, do tego, do tej wioski z mojego domku. Tam też jeszcze jest jakaś ścianka i za ścianką też coś widzę. Tu żelazo, węgiel, tego jest pełno. To kurde. Tylko że diaksów nie ma, no. Diaksów nie ma i diaksy mogłyby być. Diaksów można by było więcej troszeczkę tutaj gdzieś zrobić. Pa, pa, panie, noc, we, we mi tu zresp tam gdzieś za, za rogiem zaraz, żeby było, że, że niby, że niby naturalne takie. Bardzo ładne w ogóle ilości tutaj emeraldów są, podoba mi się to. Mam już dziewięć, tam jest jeszcze dziesiąty. Trzeba by się po niego wybrać. Tylko że ten kilof mi się zaraz skończy, ten żelazny. Z tym efficiency. Trochę szkoda. No ale trudno, będziemy kopać tym diamentowym, najwyżej się go naprawi czy coś. Czy, czy można naprawiać rzeczy, które są zenchantowane? Z jakiś kamień szlifierski czy coś, tam chyba można naprawiać rzeczy. Nie wiem, bo w tym Minecrafcie tyle pododawali, że ja się gubię po prostu.
O! Taka ścianka tutaj była. Tu zaś... Czy to jest... Tak, ale tu już byłem. Dobra, tu już byłem, bo stąd przyszedłem po prostu. Okej, czyli idziemy sobie tutaj i wracamy do kopalni za chwileczkę. Wracamy sobie do kopalni jeszcze. I jeszcze resztę tej kopalni można by było odwiedzić, splądrować i tak dalej. E, jaka tutaj jest głębokość w ogóle na przykład? Tu jest czternaście, tu się już... Dup! To było fajne. Tu się diamenty mogą pojawiać. Zresztą to były diamenty już wcześniej, to wykopałem zaraz. Gdzieś tutaj było to miejsce. Natomiast... Gdzie tutaj było wyjście? To, nie, chyba ominąłem gdzieś wyjście. Chy-, chyba, żem ominął. Chyba, żem ominął wyjście. Tutaj jest wyjście. Bardzo ładnie. Idziemy do tej kopalni, kurczę. I sobie wykopiemy tam, co jeszcze będzie. Może jakiś diament. Ja bym był bardzo za diamentami. I za jakimiś wagonikami, bo kurczę, tylko jeden wagonik był. Wagonik ze skrzynką, z fantami. Tylko jeden, a przydałyby się jeszcze jakieś siodła. Mam na razie jedno, nawet nie wiem dokładnie, w którym momencie ja je znalazłem, ale mam jedno siodło. E, I fajnie, i jakiś jeden name tag chyba z takich ciekawszych rzeczy. A tak to właściwie to nic. Dobra. Tu jest wyjście. Jedno z... Tutaj nie ma już nic. Tu już... A, przepraszam bardzo, jeszcze tutaj jest. O właśnie, tu mnie jeszcze nie było. O, witam pana. Tylko nie mam moich oznaczników takich, którymi ja sobie ładnie rysowałem, gdzie jest wyjście do domu. Tu jeszcze sobie emeraldzika wykopię. Ała! W ryj dostałem jeszcze. Dobra, bo ja sobie ustaliłem, że z tego właśnie granitu będziemy sobie oznaczali, kurde, wyjście do domu. Jest tutaj dużo creeperów, <laughs> powiem wam. Trzeba granitu trochę nakopać, tak na szybkości gdzieś, na przykład tutaj. I z tego granitu ja sobie będę robił po prostu znaczniki, z której strony idzie się do domu, bo bez tych znaczników ja się zaraz pogubię w tych kopalniach. Także, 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 także ten odcinek spróbuję zrobić bez cięć, nie wiem, jak to ciekawe wyjdzie, pewnie nie bardzo, już mam dwadzieścia jeden minut. O, i skończył mi się kilofek niestety, no ale trudno, mam tutaj granit, wypucowany granit i teraz będziemy kopali wszystko tym kilofem, no trudno, trudno się mówi. Trudno się mówi, tutaj sobie zrobimy takie coś, że, że wyjście do domu, tutaj ten... Nie zdążyłem wziąć... Bra! Bra! Dup! Pa, ale granitu mi nie sprzątnął. Rozmontował tylko trochę drewna. Tu jeszcze kolejny. Dup. A tam jest w ogóle poziom wyżej jeszcze. Dup. Dup. Witam, witam.
Level up. Dobra, tak jak żeście mówili, ale to ja pamiętałem o tym, znaczy przy-, przeważnie pamiętałem o tym, żeby sp-, spoglądać tak w miarę do góry, bo w takich miejscach właśnie czasem są e, przejścia na wyższy poziom. Tu jest właśnie wyższy poziom, tu jeszcze tylko do końca pójdę, bo wydaje mi się, że tak jest, tutaj jest już koniec tego tunelu. Zdecydowany koniec tego tunelu, tu już nic nie ma zupełnie, oprócz węgla, no, no dobra, no, oprócz węgla, tu sobie jeszcze na górę zaraz pójdziemy. Mm, tutaj sobie wyznaczymy, zaznaczymy, że tutaj jest wyjście z tej strony, chociaż tutaj no tak jakby jest oczywiste dosyć, bo to po prostu nic więcej nie ma. Ale dobra, tutaj byś trzeba było gdzieś się na przykład z tej strony wykopać do góry. Zrobimy sobie elegancką klatkę schodową tutaj. Już widzę emeraldy jakieś. Yy, czy to jest wagonik? Nie, to jest jakiś kawałek czegoś. Czy to takie, to, to tak już? Ej. Co w ogóle robi ten, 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 nie, nie wiem. Dobra, dawaj mi te emeraldy. I teraz idziemy co? Idziemy tutaj tędy. Tam już nic nie ma. Eee, to takie jakieś bidnie tutaj coś. Eee, no nie, no tutaj jeszcze złoto na końcu tylko. W ogóle ciekawi mnie, skoro kopalnia jest opuszczona, co się tu musiało wydarzyć? Jeżeli tutaj tyle dobra jeszcze zostało wszędzie, jakieś diamenty, żelazo, węgiel, złoto, wszystko tu jeszcze jest. Co oni tu kopali? Może uran, kurde. Ich nie interesowały nawet diaksy. Dobra, po co ja kopię cały czas węgiel? Po co mi tyle węgla? Dobra, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Także oficjalnie z tej strony już mamy wszystko. Się trochę wody ulało, widzę. Tak, ta pochodnia była tam świetnym, świetnym pomysłem. Tu już nic nie ma w tamtym, w tamtą stronę. Tutaj to, to, to też nic nie ma, także tutaj możemy postawić klocka, że tam nic nie ma. Ale jeszcze coś. Jeszcze gdzieś tu coś jest w ogóle? Stamtąd przylazłem. Tam już chodziłem. Kurde, powiem wam, że to chyba by było wszystko z tą kopalnią tutaj. Czyżby? W sumie akurat fajnie, bo wypadałoby już kończyć ten odcinek. A taka biedna ta kopalnia była. Tylko jeden wagonik był. Jeden, jedyny wagonik. Tam jeszcze jest jakaś jaskinia. Może tam się przejdziemy jeszcze, bo tu jest jeszcze cały czas głębokość, na której mogą być diamenty. Przejdziemy sobie jeszcze tutaj tą dziurą. Bo mnie tu nie było. Bo mnie tu nie było. Tu może coś być jeszcze ciekawego. Może jakieś diamenciki. Może nie. Pew- pewnie nie. Znając moje szczęście, raczej nic tu nie będzie po prostu. Żelazo jest i jest woda. No, czyli nic nie ma. Dobra, tu sobie zakleimy pochodnią. Można i pochodnią. E, tu jest jeszcze redstone, jest jeszcze jakiś węgiel. I to chyba wszystko, naprawdę, to chyba już wszystko jest. Zaraz sobie jeszcze przejdziemy w tamtą stronę kawałeczek. Upewnimy się, czy to na pewno wszystko. Tutaj nic nie, wyros- nie wyrosło, nic nie wyrosło. Dobra. No to tyle. Spróbujemy tu jeszcze wyjść na powierzchnię jakoś. Znaczy na ten poziom z tym. O, tu jeszcze mnie nie było, bo tu jeszcze te są kawałki torów dwa. I tu jeszcze złoto jest jeszcze.
Tu jeszcze złoto jest, jeszcze to sobie wezmę, no co kurde mam nie brać. Tu jeszcze by można było zakleić wodę. Tam już wiem, gdzie ta woda jest. Skąd ona tutaj płynie w ogóle? A, a gdzieś z góry, nawet nie widzę gdzie. Nawet nie widzę skąd, bo jest ciemno. Ale to chyba wszystko by było z tą kopalnią. Jestem zawiedziony lekko nią. Powiem wam, powiem szczerze, no. Jestem zawiedziony. Tylko jeden wagonik, już o tym mówiłem. Także to chyba tyle. To chyba tyle, drodzy państwo, ze zwiedzania tej kopalni. Myślę, że widzimy się w następnym odcinku już pod domkiem i będziemy tam majstrować sobie powoli jakąś kolejkę. Eee, no i tyle chyba, chyba, chyba tyle. Tu już byłem, tam już byłem wszędzie. No, to, to by było, na tyle by było. Tutaj też już wszystko pozwiedzane, widzicie te klocki, że tam już nic nie ma. Są te klocki, że już tutaj, że tu jest wejście do domu, także to wszystko. Dzięki za oglądanie. Na razie.